Sejfy kropka pe el. Jesteśmy bezpieczni.
LASKOWSKA, która była świadkiem, bo przyciągasz do siebie awantury z udziałem Ferrariego, który już drugi raz w historii znokautował kogoś na twoim wywiadzie. Co tam się stało?
Robiłam wywiad z Sadkiem, rozmawialiśmy o tym, że z Gorylem ma konflikt i Goryl uciekł za granicę, że nie chce z nim walki. Trochę o Wrzosku rozmawialiśmy, no i w pewnym momencie w trakcie rozmowy ja to tak uh, kiwam głową uh, i była bomba dosłownie, ale taka, że ja tylko tak <gasps> się tak wystraszyłam i powiem ci, że to naprawdę było pierdyknięcie, ale takie ostre, nie? To ścianka poleciała, no i on padł od razu.
Aż ścianka poleciała.
E, nie wiem, jak kamery to uchwyciły, ale padł momentalnie.
A później dalej udzielał ci wywiadu.
Dalej udzielał wywiadu, ale powiem ci, że się obawiałam o jego zdrowie, bo od razu widziałam, że krew mu z buzi wyszła i z nosa. E, na szczęście pewnie, bo mogło być wstrząśnienie mózgu, nie? Gdyby krew...
To tak naprawdę okaże się na najbliższych, najbliższych dniach.
Też mi się tak wydaje, że to może być jeszcze całkiem poważne, bo to u... pewnie będziecie słyszeć, e, jak to było pierdyknięcie, bo mikrofon miałam dość blisko, <laughs> także był łomot ostry. Ja się śmieję, ale mi jeszcze ręce latają.
Słuchajcie, na pierwszym High League była podobna sytuacja. Monika robiła wywiad z późniejszy, później nazwanym Erykiem Wykładziną i tak samo Ferrari go znokautował, tak samo tutaj mamy powtórkę z rozrywki.
Tak, tylko Eryk właśnie mówił, że o wykładzinę się zaczepił, a rzeczywiście później jak obejrzał film, to stwierdził, że to jednak nie była wykładzina. Pamiętasz? Że Eryk mówił, że on nie, nie, nie padł od uderzenia, tylko się potknął.
Się potknął.
Nie wiem, jak zareaguje Sadek, jak będzie bronił, chociaż nie, myślę, że nie ma nic do obrony.
Potępiasz takie akcje?
Wiesz co, no powiem ci, że to było uderzenie z zaskoczenia. Mm, ale wiem, że Sadek zresztą się przyznał, e, nagadał, ostro przygadał Ferrariemu, przyznał się, że ostro mm, nagadał mu wcześniej i powiedział, że należało mu się.
Przyznał się. Sam powiedział, że mu się należało, żeby dostał strzała?
No, strzała jak strzała, ale po prostu Ferrari zareagował pewnie na jego słowa wcześniejsze. Chociaż ja jestem zdania, że e, jeżeli słowa ostre padają, no to można skonfrontować się również słownie, niekoniecznie z ciosem. No, ale że faceci tak rozwiązują e, konflikty, no to wiadomo.
Monia, na kolejne wy wydarzenia High League'a potrzebujesz kask i szczękę.
Tak, ja mówię już nie, nie żadną ochronę, tylko po prostu kask i jakieś kurczę, <laughs> wszystko takie...
Najlepiej jak w futbolu amerykańskim się ubierają.
No tak ostatnio Kaniowski, nie? Na, miał tak samo, że ubrał się w kask i myślę, że ja też będę w kasku chodzić.
Monia, powodzenia na dalszych wywiadach. Nie, nie, nie przyciągania dalszych złych emocji.
Dziękuję bardzo. Tak, tro, troszkę dajcie mi odpocząć Ferrari, proszę. Chwilę, tak jak Tomek mówił w swojej sportu, sześć tygodni przerwy. Nie wiem, chyba na wakacje się wybiorę.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo, dzięki.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.